Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, że masz szansę zostać informatykiem w rządzie. Piotr Niemczyk twierdzi, że wyciek maili to porachunki wewnętrzne. Ciekawe, pewnie oglądał B N B Extra. No i Disneya poniosło i Królewnę Śnieżkę, która ma jasną jak śnieg skórę i czarne włosy jak heban, zmieni w czarnoskórą aktorkę. Także witajmy w świecie co najmniej dziwnym. Subik, łapka i lecimy.
I love, I love, I love, I love, I love you like la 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 la.
Uwaga! Jeśli chcesz zarabiać mało hajsu i robić bardzo dużo, to znalazłam pracę właśnie dla Ciebie. Fucha w rządzie. Ogarnęli, że z informatyką im na bakier, więc szukają na to stanowisko pełne możliwości rozwoju kogoś, kto za pół darmo odwali za nich czarną robotę. Jak podaje Gazeta kropka p l, pierwotne ogłoszenie o pracę w Rządowym Centrum Bezpieczeństwa można było potraktować jako żart. Teraz kwota wynagrodzenia uległa podwojeniu, jednak i tak jest niska. W zamian za zaledwie sześć tysięcy złotych brutto informatyk musi wykazać się między innymi rozległą wiedzą i możliwością dostępu do poufnych danych, rozwijanie, testowanie, utrzymywanie i tworzenie nowego oprogramowania oraz tworzenie innowacyjnych portali aplikacji webowych. To tylko ułamek, e, część spośród wszystkich zadań, które należeć będą do informatyka w Biurze Logistyki Finansów Wydziału Informatyki i Łączności Rządowego Centrum Bezpieczeństwa. O ile oczywiście uda się znaleźć chętnego na to stanowisko, do obowiązków informatyka należeć będzie między innymi rozwijanie, testowanie, utrzymywanie, tworzenie nowego oprogramowania, tworzenie innowacyjnych portali, aplikacji webowych, obsługa wewnętrznych i zewnętrznych stron internetowych, administracja programami, zarządzanie podpisami cyfrowymi, tworzenie procedur i dokumentacji technicznej w zakresie I T, przygotowanie, konfiguracja i konserwacja stacji roboczych, prowadzenie ewidencji sprzętu komputerowego, prowadzenie szkoleń stanowiskowych dla nowych pracowników i wiele, wiele innych. Łącznie takich podpunktów znalazło się w ogłoszeniu aż dziewiętnaście. A są to tylko główne obowiązki. Ich zakres jest jednak tak szeroki, że nie trudno odnieść wrażenia, że powyższymi zadaniami można byłoby spokojnie obdarować kilka osób na różnych stanowiskach. Kandydaci aplikujący do Biura Logistyki i Finansów muszą mieć zatem bardzo rozległą wiedzę z wielu dziedzin. W ogłoszeniu znajdziemy też długą listę wymagań niezbędnych i dodatkowych do pracy na stanowisku informatyka w R C B. Do pierwszej grupy należą między innymi wykształcenie minimum średnie, najlepiej techniczne, znajomość technologii JavaScript, H T M L, C S S, WordPress, języków X M L, dobra znajomość, y, narzędzi Google, Analytics Webmaster Tools oraz podstawa, y, systemu Microsoft. Informatyk też musi władać językiem angielskim w stopniu umożliwiającym zrozumienie dokumentacji technicznej, mieć polskie obywatelstwo, być komunikatywnym, dyspozycyjnym, odpornym na stres i posiadać poświadczenie bezpieczeństwa umożliwiające do dostępu do informacji niejawnych, oznaczonych klauzulą minimum tajne lub zgodę na przeprowadzenie postępowania sprawdzającego. Dodatkowo miłym dodatkiem będzie znajomość wielu innych języków programowania i technologii oraz prawo jazdy kategorii B.
Początkowo, jak wynika z doniesień mediów, proponowane wynagrodzenie na tym stanowisku wynosiło zaledwie trzy tysiące czterysta złotych miesięcznie, oczywiście brutto, <laughs> nieco więcej niż wynosi minimalne wynagrodzenie w Polsce. E, tak niskie zarobki dla zapewne doświadczonego informatyka można więc było potraktować jako żart. E, gdy o ogłoszeniu zrobiło się głośno, proponowana pensja szybko została zmieniona. Obecnie wynagrodzenie po, w ogłoszeniu na portalu pracuj kropka p l wynosi sześć tysięcy czterysta złotych brutto w zależności od rodzaju umowy. To wciąż mało, zwłaszcza gdy pod uwagę weźmiemy zakres obowiązków, y, przyszłego pracownika, rządowego zresztą Centrum Bezpieczeństwa, a także to, że będzie miał wpływ na działanie rządowych systemów. Spora odpowiedzialność, dostęp do poufnych danych. Z ogłoszenia wynika też, że R C B nie szuka osób dopiero zaczynających swoją karierę zawodową, ale informatyków na ś-, ze średnim doświadczeniem w branży. sześć tysięcy złotych brutto raczej nie będzie kwotą, która zachęci ich do zostawienia swojego C V. Zazwyczaj zarobki informatyków zaczynają się od kilku, a kończą na kilkudziesięciu tysiącach złotych miesięcznie. Wiele zależy od konkretnego stanowiska. Pojęcie informatyk jest niezwykle szerokie oraz doświadczenia pracownika. Z danych ogólnopolskiego badania wynagrodzeń wynika, że w dwa tysiące dwudziestym roku najlepiej opłacani byli właśnie pracownicy branży I T. Medianą płac na poziomie było ponad nieco siedem tysięcy złotych brutto. Jednymi z najlepiej zarabiających pracowników są programiści. I teraz tak, jeśli znowu zatrudnią jakiegoś siostrzeńca, ministra po szkole gastronomicznej, to nikt się nie doczepi, bo przecież zarobki i tak marne, a wytłumaczenie będzie takie, że przecież nikt inny nie chciał. Siostrzeniec ministra będzie miał w ramach premii dostęp do poufnych da- danych i informacji, wypłaty będzie mógł sobie dorobić sprzedażą ciekawostek na temat rządu. Wiecie, cztery i pół netto plus pięćdziesiąt tysiaków za jakąś tam informację. Oczywiście nie mówię, że tak będzie, ale może być. Ja nie chcę nic mówić, ale może drogi rządzie warto w takich pracowników inwestować. Warto, żeby byli fachoc-, fachowcami w swojej dziedzinie. Warto docenić ich umiejętności. Nie wiem, może się mylę, ale za taką kasę informatyk, który miałby mieć umiejętności ponadprzeciętne, pracował nie będzie. Dlatego wydaje mi się, że może ktoś z rodziny ministrów już się poświęci i przyjmie tak haniebny etat. No chyba że jednak są informatycy, który, którzy lubią pracować z pasji, dla idei. Ja już widzę, jak Gazeta Wyborcza wysyła swojego człowieka na te stanowisko. Newsy by się sypały jak z rękawa. Afera mailowa ciąg dalszy. I tak mi się wydaje, że Piotr Niemczyk chyba ogląda B N B Extra, bo stwierdził, że ten wyciek to jakieś wewnętrzne porachunki. Jak podaje Onet, rząd sugeruje, że to był atak hakerski z Rosji, ale jest już też drugi trop, który wydaje mi się bardziej prawdopodobny, że są to porachunki wewnętrzne. Nie mamy kompletnego przekazu A B W wobec posłów z, te-, z tajnego posiedzenia Sejmu. Niektóre media mają przecieki, że A B W sugeruje, że to nie był atak zewnętrzny, powiedział ekspert do spraw służb specjalnych. Polityk, który jest przeszkolony w zakresie informacji niejawnych, powinien być przynajmniej dwa razy przyuczony, powinien być dodatkowo szkolony jako szef K P R M. W takich przypadkach oficerowie powinni przyjść do takiej osoby i jeszcze raz go przeszkolić, żeby człowiek sobie zdawał sprawę z zagrożeń, mówił.
Jeżeli on nie wyciąga żadnych wniosków z tego rodzaju szkoleń, to on jest po prostu nieodpowiedzialny. To nie jest nic nowego, że politycy nieodpowiedzialnie się zachowują, dodał. Ta władza szczególnie dużo pracuje nad rozwojem cyfryzacji. Jeśli ktoś nad tym działa, to powinien być świadom zagrożeń, stwierdził. Nasze dane medyczne są w sieci. Mam poważne wątpliwości, że ten system nie jest szczelny, mówił Niemczyk. Przy takim rozwoju cyfryzacji, w jakim żyjemy, chciałbym wiedzieć, że osoby, które za to odpowiadają, są odpowiedzialne, a systemy, które projektują, są szczelne. Niemczyk odniósł się także do treści maili, które wyciekły do e, sieci. Mnie to po prostu przeraża. W mailach nie ma troski o ludzi, tam nikt się nie zastanawia, czy ludzie będą bezpieczniejsi w czasie pandemii, mówił ekspert. Najzabawniejsze jest to, że wiadomości, które docierają do premiera, sugerują jego bezsilność. Jeśli on ewidentnie widzi, że obecność ministra Czarnka szkodzi rządowi, to on jako premier powinien to ukrócić. Natomiast nic takiego się nie dzieje. To znaczy, że to nie on jest ośrodkiem decyzyjnym, mówił. Trudno sobie wyobrazić większą kompromitację. Tu jeszcze nie ma powodu do poważnego przesilenia politycznego. Nie bardzo widzę przesłanki do powstania komisji śledczej. Widzę potrzebę solidnego audytu. Moim zdaniem jednym z głównych powodów, dlaczego szkolenia nie działają, jest to, że ministrowie ze względu na swoją pozycję unikają różnego rodzaju kursów, mówił Niemczyk. Oficer A B W wie, że jeśli wyda się, wda się w spór z ministrem, który będzie mówił, że ma ważniejsze rzeczy na głowie, to zawsze ten spór przegra. Jego pozycja w administracji jest niższa, no mi się. Opozycja twierdzi, że te maile pogrążą rząd, ja jakoś w to nie wierzę. Oczywiście nie wiem, czy mam rację, bo w dzisiejszych czasach ciężko jest cokolwiek powiedzieć. Jednak tyle afer już się przewinęło. Tekst o Mister Ryżu, który był prawdziwym wyciekiem, teraz większość bawi. Aha, będziemy pracować za miskę ryżu. I co z tym zrobiono? No, wybrano jego kolega Andrzeja Dudę na prezydenta, bo tak właśnie nas obchodzą te afery. Zresztą to, w jaki sposób się wypowiadał w porównaniu do tego, jak brzmią te maile, to już inna sprawa, o której mówiłam chyba przedwczoraj. Już nie mówię o respiratorach Szumowskiego, wyborach Sasina, latarkach i kompasach dla wojska od sprzedawcy grilli ogrodowych, afera Obajtka i jego zespół Tureta. Czy ktoś coś z tym zrobił? Nic. Czy ktoś zrobi coś z tymi mailami? Nie. Chyba że ktoś poda się do dymisji. Zastąpią go takim samym albo co gorsza właśnie, gorszym, jak wymiana na Czarnka. Także pełen luz ludziska, płyniemy dalej, nic się nie dzieje i nic się nie stanie. Na blogu Spider's Web znalazłam, że bohaterka mojej ulubionej baśni jednak zmieni kolor skóry. Tak, drodzy Państwo, chodzi o Śnieżkę. Śnieżkę białą jak śnieg. Osobiście czekam, aż Pocahontas zmienią na białą kobietę, bo chyba powinno to działać w dwie strony, nie? No jak podaje Spider's Web, Królewna Śnieżka to jedna z najsłynniejszych baśniowych postaci i bohaterka zdefiniowana przez swoją skórę białą jak śnieg. Disney postanowił jednak pójść na przekór konwencji i zatrudnił do niej roli Raquel Zegler. Mająca polskie korzenie aktorka jest ciemnej karnacji, a to oznacza nadchodzącą burzę. Stosunek Hollywood do koloru skóry bohaterów i bohaterek to jeden z najpopularniejszych, ale też najbardziej kontrowersyjnych tematów ostatnich miesięcy. Internauci z Polski, U S A i całego świata uwielbiają dyskutować na temat każdej tego typu zmiany i wykłócać się w komentarzach, czy jest ona jeszcze dopuszczalna, czy może już nie bardzo. Bardzo nietrwały konsensus zakłada, że w przypadku fikcyjnych postaci wszelkie prawa są dozwolone, ale do prawdziwych osób z naszej historii lepiej podchodzić z większą uwagą. Jak podaje jeden z portali, decyzja o zatrudnieniu gwiazdy nowego West Side Story już zapadła. Sama zainteresowana potwierdziła zresztą tę decyzję dwoma wiadomościami na Twitterze. Raquel Zegler urodziła się w dwa tysiące pierwszym roku w New Jersey, jej korzenie sięgają poza Stany Zjednoczone, matką aktorki jest Kolumbijka, a rodzina jej ojca pochodzi z Polski. Szczerze wątpię jednak, czy to uchroni ją przed lawiną wściekłych komentarzy z naszego kraju, bo choć Królewna Śnieżka to postać jak najbardziej fikcyjna, to akurat jej kolor skóry został bardzo jasno zdefiniowany. Matka bohaterki na widok kropli krwi barwiących śnieg wyraża bowiem nadzieję, że jej córka urodzi się ze skórą białą jak śnieg, ustami czerwonymi jak krew i włosami jak hebanowe drewno. Imię bohaterki jest więc nieprzypadkowe. Wręcz przeciwnie, wprost nawiązuje do jej koloru skóry. Czy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku powinno mieć to nadal jakieś ogromne znaczenie? I ja tutaj pozwolę sobie powiedzieć, że tak. To tak jakby teraz dzieciom kazać malować czarne bałwany, bo przecież białe bałwany już były za długo. Nie mam nic przeciwko czarnoskórym, nie mam nic przeciwko, żeby tworzyć nowe, piękne baśnie z nimi w rolach głównych. I skoro Śnieżka jest Śnieżką, bo jest biała jak śnieg, to może warto wziąć, nie wiem, może kogoś z innej części globu, bo przecież śnieg też może być żółty. Uważam, że ta poprawność weszła już za mocno co niektórym.
Nas nie przekonają, że białe jest białe, a czarne jest czarne.
I nie wiem, jakby środowisko zareagowało na to, jakby działały się rzeczy odwrotne, jakby wymienić Willa Smitha z Facetów w czerni na białego Leonardo DiCaprio, albo nagrać drugą część Jestem legendą i też główny bohater, czyli w sumie też Will Smith, jednak by przeżył i byłby biały. No jak wy to widzicie? Żegnam robaczki, do zobaczenia jutro o dziewiętnastej. Tajemne słowo na dziś to Śnieżka. Każda Śnieżka dostanie ode mnie serducho. Buziam. Pa!
La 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 la. I love you like la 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 la.